Zwiększenie uposażenia o 1200 zł plus odciążenie od nakładanych na nich obowiązków to postulaty, z którymi w dniu dzisiejszym pracownicy goleniowskiego marketu Kaufland przyłączyli się do ogólnopolskiej akcji strajkowej osób zatrudnionych w tej sieci. Dlaczego pani zdecydowała się na podjęcie strajku w dniu dzisiejszym?
Dlatego, że mało zarabiam, dużo pracuję, no i chcę wesprzeć koleżanki przede wszystkim.
Jak czułyście się pani w momencie, kiedy pani przełożona wyszła i odczytała tylko literalnie z kartki to, co przykazał jej zarząd?
Nie mamy wsparcia w ogóle od nich.
I ja nie czułam nic, po prostu stałam i słuchałam i skończyła i dalej robię swoje.
Trzeba to uszanować.
Jakie rzeczy zostały zabrane z Funduszu Świadczeń Socjalnych?
W czasy pod gruszą na przykład. Zostały zabrane na rzecz benefitów. W tym roku w marcu zostały nam zabrane nawet benefity. Nie mamy żadnych dodatków, oprócz tego, że mamy fundusz przydzielony na imprezę zakładową, ale z niej nie każdy korzysta, prawda? Więc te pieniądze też nie są w pełni wykorzystane. Jakby przez nas, tak?
Co na dzień dzisiejszy proponuje wam zarząd?
Zarząd proponuje nam podwyżkę w kwocie tak naprawdę 300 zł.
Czy zadowolona jest pani z atmosfery pracy, z zespołu, w którym pani pracuje?
Tak, atmosfera jest super, zespół jest super, tylko no, wynagrodzenie nie jest super.
Skoro wy tu państwo stoicie przed marketem, to kto obsługuje tych ludzi, którzy tutaj tłumami w sobotę się zjeżdżają?
Przerwa w pracy nie będzie jakimś tam wielkim utrudnieniem, bo kadra zarządzająca zadbała o to, żeby odpowiednie zastępstwa z innych marketów przyjechały. Także mamy kilkunastu pracowników z innych marketów.
Czyli można powiedzieć, że są łami strajki?
Oczywiście, że są i mają godność przyjść tu i spojrzeć nam w oczy tym, którzy walczą dla podwyżki dla nich, też dla nich.
Szanowne panie, jesteście przedstawicielkami kadry kierowniczej marketu Kaufland. Postanowiłyście dzisiaj wesprzeć własnych pracowników, przystępując również z nimi do strajku, prawda?
Tak.
Jakie były powody tej decyzji? Niełatwej, ponieważ nad wami też jest ktoś, kto bacznie obserwuje wasze poczynania. Nie boicie się tak zwanej zemsty?
Szczerze mówiąc, boimy się.
Szczerze mówiąc, chyba każdy się z nas boi, jak kierownik, tak i pracownik, ale jest to grupowe nasze wsparcie dla pracowników, no i również dla nas, bo my też walczymy tak samo jak pracownicy o swoje podwyżki.
Tak. Tak, wspieramy się tak między sobą. My jesteśmy tak naprawdę pierwszymi osobami, gdzie słyszymy, tak, że osoby domagają się podwyżek, że jesteśmy przeciążeni pracą. Wszystkie te komunikaty trafiają do nas.
Do nas, tak, do kierowników.
Pierwsze co do nas, bo my z tymi ludźmi pracujemy, tak? Na co dzień.
Czy ktoś z kadry kierowniczej, z tego co panią wiadomo, nie podjął strajku w dniu dzisiejszym i postanowił przychylić się do próśb zarządu, aby od strajku odstąpić?
Jedna osoba. Chyba jedna osoba tylko z całego marketu.
Dzień dobry, nazywam się Maria Serafinowicz, jestem ze Szczecińskiego Okręgu Partii Razem. Przyjechaliśmy tutaj dlatego, że Partia Razem wspiera protesty pracownicze. Byliśmy pod Amazonem, wspieraliśmy strajki Solaris, inne strajki pracownicze. Lewica generalnie jest za prawami pracowniczymi. Tutaj mamy taki wyraźny przykład nadużywania pozycji pracodawcy. Tutaj te twierdzenia o nielegalności strajku, które jakby dementuje już nawet ministerstwo. No, wejście w spór zbiorowy jest w ogóle bardzo trudne. Te przepisy dotyczące strajków są w Polsce bardzo restrykcyjne. Inne kraje mają o wiele lepszą pozycję, jeżeli chodzi o rozpoczęcie <laughs> strajku i jego kontynuowanie. Natomiast tutaj jakby mamy do czynienia ewidentnie z próbą uciszenia, z jakiegoś zastraszenia pracowników. Przyszła pani, która jest przedstawicielką pracodawcy, wypowiadała się w takim tonie bardzo z góry. Natomiast musimy pamiętać, że owszem, kapitał to ważna rzecz, ale to pracownicy wytwarzają dobrobyt państwa, to pracownicy pracują dla dobra Polek i Polaków. To dzięki nim mamy zapewnione usługi i to oni wytwarzają dochód, tak, narodowy i dobrobyt państwa. I jakby dbanie tutaj, zaspokojenie potrzeb nie tylko bytowych, dlatego że przecież nikt nie pracuje wyłącznie za dobre słowo i tylko dla misji, tylko po prostu po to, żeby wyżywić rodzinę. Więc zaspokojenie potrzeb płacowych to jest jedna kwestia. Godna praca, czy dobra praca, godna płaca tutaj, ale też warunków pracy. Obsadzenie stanowisk jest zdecydowanie za małe. Jednym z tych postulatów jest zwiększenie o 30% zatrudnienia na stanowiskach niemenadżerskich, dlatego że po prostu pracowników jest za mało.
Czy postulaty zostaną spełnione? O tym dowiemy się prawdopodobnie już w styczniu, ponieważ na ten miesiąc zaplanowane są rozmowy mediacyjne. Spod goleniowskiego Kauflandu dla Goleniów Net Kamila Piwowarska.